Twoja nowa płyta indukcyjna wygląda jak lustro z narysowanymi kółkami. Kładziesz na niej rękę. Zimna. Włączasz na maksimum. Dotykasz. Wciąż zimna. Stawiasz garnek i w dziesięć sekund woda bulgocze jak szalona, ale płyta dalej jest chłodna. To jak czary. Jeszcze dziwniejsze. Stawiasz aluminiowy garnek i nic się nie dzieje. Jakby płyta go ignorowała. Przesuwasz garnek o centymetr poza kółko i natychmiast przestaje się grzać. Co to za technologia, która grzeje wybiórczo, natychmiastowo i bez rozgrzewania się? To nie magia, to fizyka odkryta prawie dwieście lat temu przez Michaela Faradaya. Ta sama, którą używamy w transformatorach, silnikach elektrycznych i ładowarkach bezprzewodowych. Tylko że w twojej kuchni zamienia pole magnetyczne w gorącą zupę. Pod szklaną powierzchnią płyty indukcyjnej kryje się cewka z miedzianego drutu, zwinięta w spiralę jak wąż. Gdy włączasz płytę, przez tę cewkę zaczyna płynąć prąd przemienny o częstotliwości około dwudziestu do stu kiloherców. To dwadzieścia tysięcy do stu tysięcy zmian kierunku prądu na sekundę. Dla porównania, prąd w gniazdku zmienia kierunek tylko pięćdziesiąt razy na sekundę. Ten szybko zmieniający się prąd tworzy wokół cewki zmienne pole magnetyczne. To pole rozchodzi się do góry, przenika przez szklany blat i wnika w dno garnka. Tu zaczyna się prawdziwa magia fizyki. Zmienne pole magnetyczne indukuje w metalowym dnie garnka prądy wirowe. To małe elektryczne wiry, które krążą w metalu jak miniaturowe tornada. Prądy wirowe napotykają opór elektryczny metalu. Metal nie jest idealnym przewodnikiem, więc płynące prądy muszą się przez niego przedzierać. To jak próba przepchnięcia się przez tłum. Tracisz energię na pokonanie oporu. Ta stracona energia zamienia się w ciepło. To zjawisko nazywa się efektem Joule'a, ten sam, który rozgrzewa żarówkę czy grzałkę, tylko że tu dzieje się to bezpośrednio w dnie garnka. Ale dlaczego nie każdy garnek działa? Sekret tkwi w właściwościach magnetycznych metalu. Płyta indukcyjna potrzebuje garnka z materiału ferromagnetycznego, takiego, który jest przyciągany przez magnes. Żelazo, stal, żeliwo świetnie działają. Mają wysoką przenikalność magnetyczną, co oznacza, że pole magnetyczne łatwo w nie wnika i indukuje silne prądy wirowe. Aluminium, miedź, szkło, ceramika nie działają na zwykłej płycie indukcyjnej. Są diamagnetyczne lub paramagnetyczne. Pole magnetyczne słabo z nimi oddziałuje. To jak próba namagnesowania drewna, fizycznie niemożliwe. Prądy wirowe, które powstają w aluminium, są zbyt słabe, żeby wytworzyć użyteczne ciepło.
Stal nierdzewna to ciekawy przypadek. Niektóre stale nierdzewne są magnetyczne, inne nie. Zależy to od struktury krystalicznej. Austenityczna stal nierdzewna, jak popularna osiemnaście osiem, jest niemagnetyczna. Ferrytyczna stal nierdzewna jest magnetyczna. Dlatego test magnesem na lodówkę. Jeśli magnes się trzyma, garnek będzie działał na indukcji. Producenci garnków rozwiązali problem niemagnetycznych materiałów genialnie. Robią dno warstwowe. Zewnętrzna warstwa ze stali nierdzewnej dla estetyki i odporności, środek z aluminium dla dobrego rozprowadzania ciepła, spód z magnetycznej stali dla indukcji. To jak kanapka technologiczna, gdzie każda warstwa ma swoją rolę. Grubość dna też ma znaczenie. Zbyt cienkie dno nagrzewa się nierównomiernie. Mogą powstać gorące punkty. Zbyt grube dno wolno reaguje na zmiany temperatury. Optymalna grubość to cztery do ośmiu milimetrów. To kompromis między szybkością reakcji a równomiernym rozprowadzeniem ciepła. Płyta indukcyjna ma czujniki, które wykrywają obecność garnka. Gdy stawiasz garnek na polu grzejnym, zmienia się indukcyjność cewki. Elektronika to wykrywa i włącza pole magnetyczne. Gdy zdejmiesz garnek, pole natychmiast gaśnie. To bezpieczeństwo i oszczędność. Nie grzejesz powietrza jak w przypadku płyty gazowej czy ceramicznej. Moc płyty indukcyjnej reguluje się przez zmianę częstotliwości lub amplitudy prądu w cewce. Wyższa częstotliwość lub większa amplituda to silniejsze pole magnetyczne, więcej prądów wirowych, więcej ciepła. Nowoczesne płyty potrafią precyzyjnie kontrolować temperaturę z dokładnością do jednego stopnia. Sprawność płyty indukcyjnej to około dziewięćdziesiąt procent. Dla porównania, płyta gazowa ma sprawność około czterdzieści procent, elektryczna ceramiczna około siedemdziesiąt procent. W indukcji prawie cała energia idzie w grzanie jedzenia, nie kuchni. Litr wody zagotuje się w trzy minuty na indukcji, pięć minut na płycie ceramicznej, siedem minut na gazie. Płyta pozostaje względnie chłodna, bo sama nie produkuje ciepła. Nagrzewa się tylko od gorącego garnka przez kontakt. To ogromna zaleta bezpieczeństwa. Trudniej się oparzyć, nic się nie przypala do płyty, łatwiej czyścić. Wykipienie mleka to już nie tragedia, tylko drobna niedogodność. Ale są też wady. Szum cewek przy wysokich mocach może być irytujący. Niektóre garnki brzęczą lub gwiżdżą na określonych częstotliwościach. Pole magnetyczne może interferować z rozrusznikami serca, choć nowoczesne rozruszniki są odporne. Cena garnków i samej płyty jest wyższa niż tradycyjnych rozwiązań. Historia indukcji w kuchni zaczęła się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku.
Pierwsze płyty były drogie, głośne i zawodne. Dopiero postęp w elektronice mocy w latach dwutysięcznych uczynił je praktycznymi. Dziś w niektórych krajach, jak Japonia czy Szwajcaria, indukcja dominuje w kuchniach. Przyszłość to płyty, które rozpoznają garnek i automatycznie dobierają parametry grzania. Płyty z wieloma małymi cewkami, które śledzą garnek przesuwany po powierzchni. Technologia bezprzewodowej kuchni, gdzie urządzenia pobierają energię z blatu jak telefon z ładowarki. Więc następnym razem, gdy postawisz garnek na płycie indukcyjnej, doceń ten taniec pól magnetycznych i prądów wirowych. To ta sama fizyka, która napędza silniki i transformatory, zastosowana do gotowania zupy. Faraday byłby dumny, widząc swoją teorię elektromagnetyzmu w akcji na twojej patelni. Jeśli teraz rozumiesz, dlaczego twój aluminiowy garnek nie działa na nowej płycie, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Podziel się tą wiedzą ze znajomymi. Może przestaną się dziwić, że ich ulubiona patelnia nagle stała się bezużyteczna. W kolejnym filmie odkryjemy następną technologię kuchenną, która wykorzystuje fizykę w genialny sposób.